Czy druga wojna światowa musiała trwać tak długo? Czy mogły zaistnieć jakieś rozmowy pokojowe pomiędzy aliantami a Niemcami po to, żeby wstrzymać ten walec wojenny i żeby uchronić miliony ludzi od cierpień, głodu, śmierci, żeby uchronić miasta od bombardowań, żeby zapobiec stworzeniu obozów koncentracyjnych i cierpienia milionów osób? Czy coś takiego było możliwe? No jeśli chodzi o stronę aliancką, to tak, to oni byli gotowi na rozmowy z Niemcami, ale był jeden warunek. To musiała być bezwzględna, bezwarunkowa kapitulacja Niemiec. A czy ze strony Niemiec były jakieś ruchy, jakieś starania, by rozpocząć takie rozmowy pokojowe, by zatrzymać tą wojnę? Tu trzeba powiedzieć, że były, szczególnie w stosunku do Wielkiej Brytanii, kiedy było szereg prób, żeby zakończyć tą wojnę. Czy takie rozmowy pokojowe mogłyby doprowadzić do wycofania wojsk niemieckich z terenów polskich, czy jakieś inne rozwiązanie? Nie wiem. Ale w każdym razie były takie próby, a ostatnią taką desperacką próbą był lot zastępcy Hitlera do Wielkiej Brytanii, kiedy Hess, zastępca Hitlera, sam pilotował samolot bez żadnej ochrony i poleciał do Wielkiej Brytanii prawdopodobnie po to, żeby nawiązać jakieś kontakty i żeby zakończyć tą wojnę. Samolot Hessa rozbił się w Szkocji, ale on zdążył jeszcze wyskoczyć ze spadochronu i ocalić swoje życie. Tam nie było żadnej mowy o rozmowach, a to był przecież początek wojny, tylko od razu go aresztowano. I przesiedział w więzieniu do końca wojny w Wielkiej Brytanii, a później był sądzony jako zbrodniarz wojenny. Czy takie rozmowy w ogóle były możliwe? A stawką w, tej, w tych rozmowach były miliony ludzi, cierpienia, zniszczone miasta, głód, kalecy i tak dalej. Czy można było doprowadzić do jakiegoś pokoju i do zmiany reżimu w samych Niemczech, czy jego złagodzenia? No to są pytania, które w każdym razie należy sobie postawić. A wracając jeszcze do samego Hessa, on był więziony później na terenie Niemiec w Spandau, w twierdzy Spandau, gdzie był pilnowany przez wojska i Bryty, na, na przemian przez wojska brytyjskie, francuskie i radzieckie, no i amerykańskie. Ale On jeszcze był w stanie całkiem dobrym fizycznym, w miarę dobrym. I już były zmiany w Europie. I było ryzyko, że on jednak wyjdzie z tego więzienia. A jak wyjdzie, to że będzie mówił, że coś powie na ten temat. To byłoby fascynujące, że zastępca Hitlera mógłby coś powiedzieć na temat historii swojego lotu, na temat w ogóle tajemnic trzeciej Rzeszy i polityki, jak to się wszystko miało w tym czasie. No ale popełnił samobójstwo. Tak w każdym razie głosiła oficjalna wersja, że popełnił samobójstwo, że się powiesił. Wiele osób przyjęło to z wielkim sceptycyzmem, bo być może wówczas zastępca Hitlera mógłby powiedzieć ciekawe rzeczy, które byłyby niewygodne dla establishmentu obecnego na świecie. Nie wiem, tak sobie tylko myślę. W każdym bądź razie była to dziwna i tajemnicza sprawa. Tak jak nie wszystkie sprawy są jasne z okresu drugiej wojny światowej.